Cześć! Mam na imię Lilia, witam na moim kanale. W tym filmiku mam zamiar odpowiedzieć na takie pytania, jak ja zarabiam pieniędzy. W jednym z poprzednich filmików już e, mówiłam, e, gdzie ja pracuję, co robię, ale w tym filmiku chcę bardziej szczegółowo opowiedzieć, jak w ogóle wygląda moja praca. I tak, ja jestem e, twórcą. Nie mogę powiedzieć, że jestem freelancerem, e, bo nie biorę zleceń, ale pracuję w domu sama na siebie i e, tworzę ilustracje, które później e, sprzedaję, czyli sprzedaję nie konkretnie ilustracje, a licencję na ich wykorzystanie. Sprzedaż odbywa się za pośrednictwem specjalnych stron, e, które się nazywają stoki. Najbardziej znane i popularne to chyba Fotolia, e, która teraz już Adobe Stock, Shutterstock, G T Image, Deposit Photo. Naprawdę tych stoków jest mnóstwo w dzisiejszych czasach. Jeśli ktoś z Was będzie chciał um, też spróbować swoje siły w branży grafiki komputerowej, i właśnie, można nie tylko grafikę komputerową sprzedawać, nie tylko ilustracje, można również sprzedawać wideo, zdjęcia, na niektórych nawet audio, różną muzykę. No i właśnie, jeśli ktoś będzie chciał spróbować swoich sił na stokach, to zostawię pod filmikiem linki na te strony, gdzie można zarejestrować się. Konkretnie ja sprzedaję grafikę wektorową i robię to aż na dziewięciu stronach. Jeśli ktoś z Was zada sobie takie pytanie, po co w ogóle komuś kupować te wideo, zdjęcia, ilustracje w internecie, skoro można po prostu wygooglować i ściągnąć sobie spokojnie każdą ilustrację w internecie swobodnie, ale to nie do końca jest tak, bo mamy prawo autorskie. Jeśli na przykład jesteś po prostu, nie wiem, <laughs> panem Kowalskim, który chce po prostu wrzucić sobie na Facebooka jakieś ładne zdjęcie, to spoko, można zrobić, albo na przykład zrobić sobie tło na komputerze jakieś piękne, spoko, można ściągnąć te ilustracje sobie, dać to na tło i nic się nie stanie, nikt nie będzie ciebie szukać i później wołać do sądu. Ale sytuacja wygląda inaczej, jeśli na przykład jesteś firmą i chcesz wykorzystać te ilustracje na przykład w swojej reklamie, w jakichś na przykład w opakowaniach. Jeśli autor tej pracy wykryje, że u niego ukradli jego ilustrację, to może iść do, do sądu i później będziesz miał duże problemy. Na przykład ja znam takie sytuacje, kiedy kreatorzy wykrywali kradzież i później e, te firmy musiały zapłacić naprawdę duże pieniędzy im e, jak odszkodowanie. Z innej strony stoki są bardzo wygodne i opłacalne dla firm, dla agencji reklamowych, bo naprawdę za niewielką kwotę e, oni otrzymują mnóstwo w ogóle różnych ilustracji, zdjęć, wideo. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy mała polska firma e, potrzebuje zdjęcia na przykład ze Stanów albo z Chin i co ona w takim, e, takiej sytuacji musi robić? E, nie wiem, zlecić to komuś albo samodzielnie jechać, robić te zdjęcia. No to naprawdę wyjdzie o wiele drożej, niż kupić to na stoku już gotowe, piękne zdjęcia. Tak samo z ilustracjami, z grafiką wektorową, w ogóle z grafiką komputerową. Oczywiście można to zlecić komuś, zlecić um, grafikowi komputerowemu, ale po pierwsze um, chyba to wyjdzie o wiele drożej, a po drugie to też zajmie czas, a kiedy ty wchodzisz na stronę, od razu masz już gotowe rozwiązanie, po prostu musisz wciągnąć ten plik. Niektórzy z Was już wiedzą, że ja nie jestem z zawodu grafikiem komputerowym i kiedy zaczynałam pracować na stokach, było po prostu zero. Ale skąd ja dowiedziałam się o takim sposobie zarobków? Zacznę od tego, że jeszcze z małego bardzo lubiłam malować, rysować, jak poprawnie po polsku nie wiem. No i rodzice wspierały moją miłość do malowania, chociaż ja nie chodziłam do szkoły artystycznej, bo mieszkałam na wsi i jak małe dziecko trzeba wozić codziennie do szkoły artystycznej, rodzice nie mieli możliwości, a właśnie nawet nie finansowe, a nie mieli czasu, żeby jeździć za piętnaście kilometrów codziennie i wozić dziecko do szkoły artystycznej i kiedy jeszcze nie mają samochodu. Ale teraz nie o tym. Ale kupowali mi na przykład takie magazyny, jak nauczyć się rysować. Później, kiedy pojawiły się komputery, to najbardziej ulubioną, e, ulubionym oprogramowaniem u mnie był Paint. Ja po prostu mogłam siedzieć cały, cały dzień i e, rysować. Później e, ściągnęłam sobie Photoshopa i zaczęłam coś starać się tam robić, coś uczyć się. No i chciałam bardzo zostać freelancerem, zostać grafikiem komputerowym. E, oglądałam filmiki na YouTubie w ogóle, jak to zacząć, jak nauczyć się, ale bardziej tak e, uczyłam się Photoshopa, ale YouTube, dzięki mu ja w ogóle bardzo uwielbiam YouTube za te wszystkie możliwości, które on daje.
On mi podrzucił filmik właśnie o stokach. Ja oglądałam ten filmik i pomyślałam, wow, ale to jest zarąbiste, że ja mogę rysować co chcę i ktoś będzie to kupował, jeżeli spodoba się moja ilustracja oczywiście. I ja pomyślałam, trzeba spróbować, ale problem był w tym, że rysować trzeba było w innym e, programie, w Adobe Illustrator. Na początku ja pomyślałam, nic trudnego, przecież znam się na Adobe Photoshop, Adobe Photoshop, czyli i poradzę sobie z Adobe Illustrator. Ale okazało się, że nie było bardzo łatwo, ale znów dziękuję bardzo <laughs> YouTube'u, bo naprawdę podstawy e, uczyłam za pomocą YouTube'a całkowicie za darmo. I dopiero później, kiedy zrozumiałam, że potrzebuję już wykłady na jakimś takim, takim bardziej e, zaawansowanym poziomie, wykupiłam sobie subskrypcję na Skillshare. Później kupowałam też jakieś takie prywatne kursy. Na stokach pracuję już trzy i pół lata i za ten czas widzę naprawdę duży postęp u swoich umiejętnościach. Powiem szczerze, że pierwszy rok ja zarabiałam bardzo mało. Przez trzy miesiące chyba w ogóle nie miałam żadnych wypłat. Do, dopiero po trzech miesiącach dostałam pierwszą, czy po czterech miesiącach dostałam pierwszą wypłatę, tam czterdzieści dolarów. Już po roku te pieniądze, które dostałam ze stoków, byli tak bardziej odczuwalne i tylko po dwóch latach ja już miałam zarobki na takim poziomie, że nie musiałam myśleć o tym, że a może iść gdzieś popracować na etat. Jeśli ktoś z Was chce iść pracować na stoki, to niekoniecznie też będziecie musieli rok przepracować, żeby zacząć jakoś mniej więcej normalnie zarabiać. Niektórzy będą musieli pracować o wiele więcej, a niektórzy o wiele mniej. Od czego to zależy? Po pierwsze, ja zaczynałam prawie już cztery, <laughs> dobra, trzy i pół lata temu. Ja zaczynałam, wtedy nie było jeszcze tak dużo konkurencji. Teraz wszyscy chyba już wiedzą o tych stokach. Jeśli jesteście takim zero jak ja byłam na początku, że nigdy nie mieliście styczności z Adobe Illustrator, nie macie za sobą szkoły artystycznej, a macie tylko miłość do rysowania, no to jednak będziecie musieli trochę poświęcić czasu na naukę. I ostatnie, co wpływa na wasze wynagrodzenie, to ilość obrazków, ilość zdjęć, którzy, które wy macie w portfolio. Im więcej wy macie, tym więcej możecie dostać. Bo właśnie sprzedaż licencji na wykorzystanie waszych obrazków polega na tym, że wy nie stracicie prawa autorskie. Czyli jeden obrazek wy możecie sprzedawać wiele, wiele, wiele razy. Jeśli sprzedajesz licencję, to ty dostajesz naprawdę e, grosze. No jak grosze, centy. Na przykład teraz Shutterstock obniżył w ogóle wypłaty, wcześniej to było że minimalna kwota, którą dostajesz, to było dwadzieścia cztery centy, teraz już um, dziesięć centów, co bardzo mało i na przykład stoki mają taką tendencję do dumpingu i chyba nadal to będą obniżać, obniżać, bo naprawdę dużo, duże zainteresowanie ze strony autorów, rośnie konkurencja, ludzie gotowi sprzedawać swoje obrazki w ogóle tam, czyli nie po jeden, po jednym centu, no trudno, ale taka rzeczywistość. Kiedy zaczynacie na przykład, no dobrze, narysujecie w pierwszy miesiąc sto obrazków, może ktoś jest bardzo taki e, <laughs> zmotywowany, ma dużo siły, pomysłu, narysuje trzysta obrazków, ale to jednak nie tak dużo, żeby zarobić jakieś, jakąś dużą kwotę. I dopiero kiedy portfolio zaczyna rosnąć, to zaczynasz zarabiać więcej, bo każdy obrazek codziennie ci zaczyna przynosić pieniądze. Muszę również powiedzieć, że to też nie do końca jest tak, że będziesz rysować co chcesz. Tak, oczywiście decyzja zostaje się za tobą. Właśnie dlatego nie biorę zleceń, bo ja nie lubię... Nie, spoko, jak mi jeszcze powiedzą, co ja muszę narysować, ale ja nie lubię tego momentu, kiedy ja coś zrobiłam, wysyłam już na sprawdzanie i to dla mnie jest takie stresujące, bo ja naprawdę staram się i bardzo boję się dostać negatywną ocenę za swoją pracę. Na stokach jest tak, że narysujesz, nawet jak ci to nie podoba, ty wysyłasz i ktoś to kupuje. Ja na przykład mam taki przykład, jak dopiero zaczynałam w ogóle uczyć się rysować na Adobe Illustrator, tylko zaczynałam swoją przygodę ze stokami, wysłałam po prostu no, taką beznadziejną, taką bardzo prostą ilustrację, ikonkę, tu dam je, to łopata. I ja byłam taka zaskoczona, kiedy je kupili, bo to naprawdę, no to trzydzieści sekund, żeby je narysować, ale komuś to było potrzebne. Czyli pracując na stokach nie ma tego faktoru stresu, kiedy ty boisz się, że zamówca na przykład zrezygnuje w ogóle z zamówienia, albo powie, że to jest brzydko, że będziesz musiał robić dużo poprawek w tej pracy, czyli jak narysowałaś, narysowałeś, tak byleby to inspektor przyjął. I odnośnie tego, co rysować na stoki, co nie rysować na stoki, tak, oczywiście można rysować to, co ty lubisz, nie wiem, jakąś abstrakcję, jakieś kwiatuszki, jakieś dziewczynki, to, co ci podoba się, ale to kwestia tego, czy ty chcesz być artystą, czy ty chcesz zarabiać pieniędzy. Jeśli ty chcesz zarabiać pieniędzy, to trzeba zrozumieć, że my tworzymy produkt i trzeba tworzyć taki produkt, w którym jest zapotrzebowanie, czyli rysować obrazki dla poszczególnych biznesów. Kiedy ja zaczynam swoją pracę, to ja najpierw szukam branży, dla której ja chcę rysować obrazki. Ja wyszukuję słowa kluczowe, w których jest duże zapotrzebowanie, w których mniejsza konkurencja. Kiedy ja Znalazłam jakąś branżę, która nie jest tak bardzo kon- konkurencyjna i wiem, że, która będzie sprzedawać się. Ja zaczynam myśleć, co ja mogę narysować. Dlatego ja mogę na przykład wejść na stronę, jeżeli to branża kosmetyczna, to mogę wejść na stronę jakiegoś salonu piękności, zobaczyć, jakie ilustracje one mają na swojej stronie, co ja bym mogła narysować, na przykład jakieś ikonki, znaczki. Robię taką listę, gdzie wypisuję wszystko, wszystko, co mogę rysować i później dopiero zaczynam rysować, kiedy ja już wiem, jakie będę później używać słowa kluczowe, bo to taki właśnie drugi etap, że ty musisz nie tylko narysować, a i poprawnie opisać ten obrazek. Musisz napisać pięćdziesiąt do pięćdziesięciu słów kluczowych, po których kupujący znajdzie twój obrazek. Musisz napisać poprawny zagłówek, opis i to właśnie wszystko w języku angielskim. Słowa kluczowe odgrywają też bardzo ważną rolę, bo możesz na przykład narysować bardzo piękny obrazek, którym, którym będzie duże zapotrzebowanie, ale nie wpisać potrzebnych słów kluczowych i twój obrazek nie odnajdzie się. Na tym wszystko się nie kończy, bo jeszcze mój obrazek muszą sprawdzić inspektorzy, czy nie ma tam błędów technicznych, też sprawdzają słowa kluczowe, żeby tam nie było nic um, zbędnych słów na przykład. Ktoś może pomyśleć, że to po prostu idealna branża, że to bardzo fajna praca, ale jak i każda praca, ona ma swoje wady i nie trzeba zapominać, że to jednak praca. Kiedy ty pracujesz sam na siebie, to musisz mieć um, dużą motywację, być samodzielnym, bo codziennie musisz um, sam po pierwsze znaleźć, co rysować, bo u mnie nierzadko się zdarza tak, że ja po prostu e, wiem, że mi trzeba rysować, e, ja mam czas, e, ja mam chęć, ale ja nie mam pomysłu. I tu już problem, bo ja nie wiem, co rysować. Ja siadam, po prostu patrzę w monitor i nic. Nic nie mogę wymyśleć. U mnie jest tak, że niekoniecznie ja muszę rysować codziennie i tu trzeba jeszcze walczyć z lenią, bo na przykład Ostatnie, przez ostatnie dwa miesiące ja um, więcej nagrywałam na YouTube i mniej poświęcałam czasu na stoki. Narysowałam tylko tam dwadzieścia ilustracji, ale dobrze, że jednak e, na mnie działają już te ilustracje, które wcześniej narysowałam i oni nadal sprzedają się i ja nadal mam e, normalny przychód. To oczywiście jest jeszcze jedną z takich zalet stoków, że kiedy ty już napracujesz swój portfel, to jeszcze przez długi czas możesz dostawać jakieś pieniądze. Oczywiście, że to nie będzie trwało wiecznie, bo trzeba, bo trendy się zmieniają. Te obrazki, które dzisiaj popularne, jutro już będą takie stare, nikomu niepotrzebne, nienowoczesne, niemodne. Ale jednak przez jakiś rok, dwa, może nawet trzy, można spokojnie dostawać pieniądze, chociaż czasem myślę, że ten przychód będzie spadał. Kiedy chodzisz do pracy, to wiesz, że o siódmej, tam o szóstej musisz już wstać i jechać do pracy. I wiem, że ktoś powie, że no fajnie, że ty nie musisz wstawać, ale dla mnie czasami brakuje tego, że na przykład, że ja muszę wstać o siódmej, bo ja bardzo lubię spać. I <laughs> był taki okres, że ja w ogóle e, bu- o, budziłam się o dwunastej, o trzynastej i nawet dla mnie jest to too much. I staram się wcześniej wstawać. Teraz tak ja jeżeli wstaję o dziewiątej, dziesiątej, to spoko, ale bym wolała wstawać wcześniej. Chociaż z innej strony ja cieszę się, że nie mam tego poczucia, że o, jutro znów do pracy. Później również mam e, problem, żeby zasnąć. Prawie cały czas siedzę w domu, e, rzadko wychodzę na, na ulicę. Na przykład pierwszy rok, kiedy pracowałam, to dla mnie było tak to bardzo trudne. I kiedy Olek przychodził z pracy, ja mówiłam, że a, idźmy gdzieś tam pospacerujemy, a on po pracy był zmęczony, mówi, jaki spacer, ja chcę odpocząć, ale po roku e, jakoś coś się zmieniło, że teraz ja też nie bardzo chcę gdzieś wychodzić i wiem, że to jest e, źle. I w ogóle staram się, na przykład jak gdzieś muszę e, jechać, to nie jechać tramwajem, a lepiej spacerkiem. Przejść się, bo właśnie organizm potrzebuje tego, żeby troszeczkę więcej poruszać się. Oprócz tego ja cały czas znajduję się w małym pomieszczeniu, cały czas przy komputerze, przez co zepsuł się u mnie wzrok i ja już nie, nie widzę e, daleko. Podsumowując, e, na stokach da się zarobić. To jest naprawdę fajna praca. Tak, ma swoje wady, ale chyba też zauważyliście, że te wady są naprawdę nieznaczące i że zalety bardzo <laughs> przebijają te minusy takie niewielkie. Ale jeśli ktoś jednak chce zarabiać pieniądze na stokach, to musi mieć naprawdę dużą motywację, być samodzielnym, pracować na rezultat, bo naprawdę to jest bardzo trudne, kiedy ty e, pracujesz bardzo dużo, wysyłasz te zdjęcia, a dostajesz, no grosze dostajesz. Pierwszy rok to najtrudniejszy okres, ale ja wiedziałam, po co mi pracować na stokach i co ja będę miała. Właśnie ja napracowałam sobie na tą wolność, kiedy teraz ja mogę po prostu nie myśleć o tym, czy będę mogła dostać urlop, czy nie będę mogła dostać urlop. Ja po prostu jak Jak można gdzieś jechać, jak ktoś proponuje, po prostu biorę i jadę. I znów ja jadę na urlop, a pieniądze nadal przychodzą do mojej kieszeni i to jest bardzo fajne. Ale mówię, że na to trzeba napracować, to trzeba dużo czasu najpierw poświęcić, żeby tego dostać. Jeśli ktoś z Was zainteresuje się stokami, to ja, jak mówiłam wcześniej, zostawię linki pod filmikiem, możecie zarejestrować się, spróbować swoich sił, to jest za darmo, nawet jak się nie uda, <laughs> możecie po prostu spróbować, Wam to nic nie kosztuje i zrozumiecie, czy to wasze, czy nie wasze. I jeszcze e, chciałam Was bardzo poprosić, sprawdźcie, czy macie subskrypcję, bo jeśli wierzyć statystyce, to dziewięćdziesiąt procent osób, którzy oglądają moje filmiki, nie mają subskrypcji na mój kanał i to jest no tak trochę mm, smutno. <laughs> Dlatego zapraszam do subskrypcji, nie zapomnijcie o łapce w górę, czekam również na Wasze komentarze, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! Wszystkiego najlepszego!